Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Drakei i mówię do was z niekoniecznie aż tak dobrym ogłoszeniem. Mianowicie YouTube ponownie coś pozmieniał i przestałem dostawać komentarze spod moich filmików na maila i generalnie co to oznacza, ponieważ tutaj niekoniecznie każdy musi wiedzieć. Przeważnie jeśli ktokolwiek wstawił pod jakikolwiek mój filmik komentarz, nieważne jak stary był to filmik, ja dostawałem go na maila, przez co mogłem się z nim zapoznać, nie musiałem ręcznie wchodzić na filmik i sprawdzać, czy mam nowy komentarz. Mogłem po prostu kliknąć link i od razu na niego odpowiedzieć i to było dosyć fajne i wygodne, jakby wiecie, doprowadziło do tego, że no gdzieś tam powiedzmy zawsze starałem się odpowiadać na wasze pytania, czy jakoś tutaj podłapywać konwersację z wami właśnie w komentarzach. Teraz niestety te czasy dobiegły już końca, ponieważ YouTube nie wysyła mi już komentarzy na maila, co jest... Nie mam zielonego pojęcia, kto podjął kuźwa taką decyzję. Jest to kolejna po prostu z genialnych decyzji YouTube'owych. Teraz wiecie, po prostu mój kontakt z wami jakby zamrze, ponieważ żeby zobaczyć, czy mam jakiekolwiek komentarze pod filmikiem, muszę wejść fizycznie, normalnie na mój filmik, po prostu kliknąć na link, wejść w filmik, się musi wczytać i dopiero wtedy pojawiają mi się komentarze, tak więc dodatkowo, że jeśli chcę sprawdzać swoje komentarze, będę sobie sztucznie sam nabijać wyświetlenia, to jeszcze no jest to kurewsko niewygodne, ponieważ no lubię czytać wasze komentarze, zwłaszcza pod na przykład Kingdom Fans, gdzie jakby cały myk tej serii na moim kanale polega na tym, żeby dzielić się komentarzami i opiniami, a tutaj no cóż, teraz YouTube już to kuźwa musiał zablokować oczywiście, bo zabawa była zbyt dobra najwidoczniej. YouTube'owy, ten dziwny YouTube'owy dzwonek w prawym górnym rogu ekranu też działa jak mu się podoba i na przykład ostatnich 5-6 komentarzy w ogóle nie otrzymałem, nie dostałem żadnego powiadomienia, po prostu musiałem wejść po prostu na filmik i sprawdzić, czy faktycznie dostałem jakikolwiek komentarz, to jest strasznie do dupy. Mam nadzieję, że jest to błąd YouTube'a, a nie jakaś już zatwierdzona decyzja, która pozostanie z nami na wieki wieków, amen po prostu z YouTube'em. Mam nadzieję, że to przejdzie, ponieważ wiem, że swego czasu również gdzieś tam w opcjach YouTube'a była po prostu możliwość wyłączenia lub włączenia otrzymywania komentarzy na maila. Wiem, że osoby, które tam dostawały o Jezu, tam 1000 komentarzy pod filmikiem wyłączały to, bo było to po prostu irytujące, ale no cóż, dla takich mniejszych youtuberów jak ja, no to było to fajny właśnie motyw na kontakt z widzami i tak dalej, a teraz nie ma tego, opcja również zniknęła, mogę zadecydować o całej masie shitu, który po prostu może ode mnie od YouTube'a przychodzi, o newsletterach, o nowych trendach, o najpopularniejszych filmikach, o nie wiem, jakimś tam tygodniowym wyborze nowych, najlepszych filmów, pierdoły, ale nie mogę zadecydować, czy dostaję komentarze, czy nie na mojego maila, to jest straszny bullshit. Serio, aż tak dużo osób to wyłączyło, że musieli to kuźwa usunąć, aż tak to komuś przeszkadzało.
O, tak, to jest dla mnie po prostu smutne, ponieważ to jest jakby właśnie czytanie komentarzy i odpowiadanie na wasze komentarze było jakby jedną z lepszych rzeczy na tym kanale, a teraz po prostu tego nie będzie, interakcja praktycznie zniknie, no bo wiecie, mam tyle filmów na kanale, że nie będę co, nie wiem, co parę godzin scrollował, czy mam jakiś kuźwa nowy, nowy komentarz, no to jest absolutna porażka. Oczywiście będę zaglądał na te najnowsze filmiki, ale na przykład jeśli tak, ale jeśli wstawicie właśnie komentarz pod serię, którą nagrałem, nie wiem, rok temu, czy coś takiego, czy chociażby pół roku temu, to prawdopodobnie ja już tego nie zobaczę, bo po prostu utonęło gdzieś w liczbie moich filmów. Mam nadzieję, że sytuacja się zmieni, mam nadzieję, że opcja wróci, mam nadzieję, że w jakiś sposób rozwiążą ten problem. Jeśli generalnie prowadzicie kanały na YouTube i też przestaliście dostawać komentarze na maila, to znaczy, że jest to gdzieś zatwierdzona decyzja. Jeśli dostajecie dalej komentarze na maila, to dajcie mi o tym znać, ponieważ, mówię, zależy mi na tym, cholernie mi na tym zależy, a teraz po prostu YouTube mi to usunął i to jest strasznie do dupy, naprawdę. Przeprowadziłem tutaj mały test właśnie z Kacji, z moją dziewczyną i po prostu na jej kanał po prostu wstawiłem dowolny komentarz i ona również nie dostała komentarza na maila, mimo tego, iż sam jego wstawiłem, to no cóż. Nie wiem, co o tym myśleć. Dobra, ten filmik i tak już trwa za długo. Rzecz ogłoszeniowa taka, że po prostu mogę z mniejszą częstotliwością odpowiadać na komentarze i nie jest to co najmniej z mojej winy. Raczej powinienem powiedzieć bynajmniej z mojej winy. Tak więc, no cóż, tyle ode mnie. Jest mi smutno, jest mi z tym źle, ale niestety. Do zobaczyska w kolejnych filmikach, bo na pewno nie w komentarzach.